Na tę chwilę najpopularniejszym materiałem na kanale na bramkę kropka p l jest filmik o nietypowych numerach na koszulkach piłkarskich. Skoro ten temat tak bardzo Was zaciekawił, postanowiłem przygotować drugą część z kolejnymi ciekawymi przykładami. Zacznijmy tak jak większość rzeczy w życiu, czyli od zera. Zapewne kojarzycie, że Hicham Zerouali w dwutysięcznym roku zażyczył sobie w Aberdeen koszulkę z numerem zero. Wiązał się on z pseudonimem napastnika, wywodzącym się oczywiście z jego nazwiska. Po zakończeniu sezonu władze szkockiej ligi zakazały wyboru tej liczby. Sześć lat później przykład z Marokańczyka wziął bramkarz Los Angeles Galaxy Steve Cronin. Skoro jesteśmy przy Major League Soccer, to nie sposób nie wspomnieć, że z dziewiątką występował tam właściciel najbardziej charakterystycznego stroju w historii Mistrzostw Świata, Jorge Campos. Legenda meksykańskiej piłki zaczynała swoją karierę jako napastnik i właśnie z numerem charakterystycznym dla napastnika powstrzymywała snajperów innych ekip. Z tym samym numerem Campos w latach dziewięćdziesiątych strzegł świątyni kadry narodowej, a zanim na długie lata przywdział typową, bramkarską jedynkę, Robinsonady wykonywał jeszcze z dziewiętnastką. Guillermo Ochoa, rodak i następca Camposa, w Standardzie Liège bronił z ósemką. Ocho to z hiszpańskiego, języka dominującego w Meksyku, osiem i właśnie stąd ten nietypowy jak na bramkarza numer. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Ochoa wrócił do ojczyzny i zasilił swój macierzysty zespół, Klub America. Tam również zdecydował się na odrobinę ekstrawagancji i sięgnął po szóstkę. To, że w Chelsea dziewiątkę nosili Jimmy Floyd Hasselbaink, Fernando Torres, Radamel Falcao, Gonzalo Higuain czy Alvaro Morata, raczej nikogo nie dziwi, bo wszyscy wymienieni zawodnicy byli odpowiedzialni za zdobywanie goli. Szło im z różnym skutkiem, ale ten wątek przemilczmy. Zaskakujące jest to, że w tak wielkim klubie z numerem snajpera wcale nie tak dawno występował również obrońca, Khalid Boulahrouz. W Premier League było znacznie więcej ciekawych przypadków zawodników, których numery nie pasowały do ich boiskowych pozycji. William Gallas przejął w Arsenalu dziesiątkę po magicznym Dennisie Bergkampie i właśnie z tym numerem dyrygował grą defensywy.
Teraz napastnicy. Samuel Eto'o w Evertonie przywdział piątkę. Clint Dempsey w Tottenhamie hasał z dwójką, tak samo jak Aruna Kone w Wigan Athletic. Kone tak bardzo upodobał sobie tę liczbę, że wybierał ją również w reprezentacji Wybrzeża Kości Słoniowej, a także w tureckim Sivassporze. Gdy w dwa tysiące siedemnastym roku Wilfried Bony wracał do Swansea po niezbyt udanym pobycie w Manchesterze City i Stoke City, również sięgnął po dwójkę. Tłumaczył to słowami: Drugi raz przychodzę do tego klubu, dlatego chciałem nosić numer dwa. Chcę osiągnąć z zespołem dużo więcej niż przedtem. Skończyło się na słowach. Iworyjczyk nie przypominał zawodnika sprzed lat, a Swansea spadło z ligi. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku władze występującego na zapleczu Premier League Charltonu Athletic postanowiły przydzielić swoim zawodnikom numery zgodnie z porządkiem alfabetycznym. W związku z tym z jedynką grał obrońca Stuart Balmer, z dwójką bramkarz Bob Bolder i tak dalej. Alfabetyczna ciągłość została zachowana jedynie do numeru dwadzieścia jeden. Wyższe przekazano piłkarzom, którzy przyszli do klubu już po wejściu w życie tego szalonego pomysłu oraz tym, którzy mieli być jedynie uzupełnieniem składu. Niemal taką samą politykę zastosowano w przypadku kadry Argentyny na Mistrzostwa Świata w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Tylko Diego Maradona mógł wybrać numer i oczywiście wziął dziesiątkę. Wszystkim innym zawodnikom numery przydzielono w porządku alfabetycznym, zatem w środku pola Osvaldo Ardiles biegał z jedynką. Cztery lata później kultywowano tę tradycję, z tym wyjątkiem, że do Maradony dołączyły dwie inne gwiazdy Albicelestes, Daniel Passarella i Jorge Valdano. I tak na przykład bramkarz Nery Pumpido w drodze po złoto Mistrzostw Świata miał na sobie osiemnastkę, a w obronie z dziewiątką grał Jose Luis Cuciuffo. Asamoah Gyan przez większość swojej piłkarskiej kariery nosi na plecach trójkę, pomimo faktu, że jest napastnikiem. Piłkarz z Ghany wierzy, że trójka to potężna liczba. Jeśli dźwigasz coś ciężkiego, przed podniesieniem liczysz do trzech. Jeden, dwa, trzy i podnosisz. Jeśli chcesz kogoś ostrzec, ostrzegasz go po raz pierwszy, potem po raz drugi, a za trzecim razem podejmujesz działanie. Przed laty Tommy Oar był uznawany za wielką nadzieję australijskiej piłki nożnej. W kadrze narodowej zadebiutował w marcu dwa tysiące dziesiątego roku w starciu przeciwko Indonezji w ramach eliminacji do Pucharu Azji. Miał wówczas osiemnaście lat i niespełna trzy miesiące. Chciał grać z ulubioną jedenastką, ale ta była już zajęta. Co w tej sytuacji zrobił Oar? Poprosił o koszulkę z numerem będącym drugą potęgą jedenastki, czyli o sto dwadzieścia jeden.
Gdy w dwa tysiące ósmym roku Derek Riordan wrócił do Hibernian, klubu, w którym rozpoczął swoją profesjonalną karierę, chciał grać z dziesiątką. Ta jednak należała do Colina Nisha, zatem Riordan przywdział koszulkę z bardzo nietypowym numerem zero jeden. Przed sezonem dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym panowie się dogadali. Nish wziął dziewiątkę, a Riordan swoją ukochaną dyszkę. Odcinek zakończę kolejnymi przykładami bramkarskimi. Luca Bucci na stare piłkarskie lata wrócił do Parmy i występował w niej z siódemką, a później z piątką. Krok dalej poszedł Cristiano Lupatelli, który w Chievo Verona przywłaszczył jeden z najbardziej pożądanych numerów na Półwyspie Apenińskim – dziesiątkę.